Przewodniczący Rady Miejskiej w Radomiu Dariusz Wójcik oraz wiceprzewodniczący Rady Miejskiej Włodzimierz Bojarski zapraszają wszystkich mieszkańców zainteresowanych bezpłatnymi poradami prawnymi do siedziby Rady Miejskiej przy ulicy Moniuszki.
Wyszliśmy naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców Radomia i poprosiliśmy trzech prawników o to, żeby w Biurze Rady Miejskiej zechcieli bezpłatnie udzielać porad prawnych. Zgodzili się, jest to dwóch doktorów nauk prawnych i jeden adwokat. I od 4 marca w Biurze Rady Miejskiej takie porady będą udzielane.
Zainteresowanie bezpłatnymi spotkaniami ze specjalistami zajmującymi się różnymi dziedzinami prawa jest bardzo duże.
Do tej pory zgłosiło się około 50 osób. Sprawy dotyczą w większości spraw majątkowych, rodzinnych, ale też przygotowanie wniosku, ponieważ osoby poprzegrywały sprawy w sądach krajowych, odwołanie się do Strasburga i takimi sprawami też będziemy przygotowywali dla tych osób dokumenty, pozwy, żeby mogły skorzystać z bezpłatnych porad.
Spotkania z prawnikami będą odbywać się w siedzibie Rady Miejskiej przy ulicy Moniuszki 9 w pokoju nr 12 zgodnie z harmonogramem 4 i 18 marca, 1 i 15 kwietnia, 6 i 20 maja oraz 3 i 17 czerwca.
To jest dla takich osób, które mają trudną sytuację finansową, potrzebują pomocy prawnika, nie stać ich jest na to, żeby zapłacić, dlatego wyszliśmy naprzeciw oczekiwaniom i takie porady wprowadziliśmy i mam nadzieję, że to będzie z korzyścią zarówno dla mieszkańców, ale i też dla wizerunku miasta.
Aby skorzystać z pomocy prawnej, osoby zainteresowane powinny skontaktować się telefonicznie w celu umówienia spotkania. Numer telefonu 362 05 60 w godzinach pracy Biura Rady Miejskiej od poniedziałku do piątku od 7:30 do 15:30 oraz telefon przewodniczącego Rady Miejskiej 691 323 155.